Annyeonghaseyo, Kim Jestem. Dzisiaj wam pokażę, jak się robi zupę z gochujang, czyli gochujang jjigae. Karczek, por, ziemniak oraz cukinię kroimy na kawałki. Wrzucamy mięso do garnka, podsmażymy, potem smażymy razem z sosem sojowym. Dodamy sześć szklanek wody i gotujemy w średnim ogniu. Dodamy gochujang, gochugaru oraz sos sojowy do zupy. Dodamy ziemniak, czekamy parę minut, potem dodamy w kolejności chili, cukinia, pieczarki, wyciskany czosnek i na końcu dodamy por. Jeżeli ktoś nie ma pieczarek, to nie trzeba dodawać, bo to tylko opcja. Super smakuje i jeszcze lepiej z ryżem. A najlepiej smakuje z polską wódką. Nic tego nie przebije.